Dzisiaj zrobimy pyszne śniadaniowe bagietki, miękkie i bardzo puszyste, a składniki znajdziecie w opisie pod filmem. Do miski kruszymy dwadzieścia gramów drożdży, dodajemy sto dwadzieścia mililitrów letniego mleka, jedną łyżeczkę cukru i dwie łyżki mąki pszennej. Całość dokładnie mieszamy rózgą i przykrywamy folią spożywczą, odstawiamy na dwadzieścia minut do wyrośnięcia. Po dwudziestu minutach dodajemy czterysta siedemdziesiąt pięć gramów mąki pszennej, sto dwadzieścia mililitrów letniej wody, jedną łyżeczkę soli, pięć łyżek oleju roślinnego, jedno jajko i mieszamy całość szpatułką. Następnie zagniatamy ciasto ręką, nie podsypujemy mąką. Gdy ciasto będzie dobrze wyrobione, przestanie się kleić. Ciasto przekładamy do miski, przykrywamy folią spożywczą i odstawiamy na jedną godzinę do wyrośnięcia. Wyrośnięte ciasto zagniatamy chwilę, żeby pozbyć się pęcherzyków powietrza. Formujemy kulę i dzielimy na cztery części. Każdą część dokładnie wałkujemy. Rulujemy bagietkę, dokładnie podwijając końce. Łączenia dokładnie sklejamy palcami. Następnie formujemy bagietki, przykrywamy ściereczką kuchenną i pozostawiamy na dwadzieścia minut do ponownego wyrośnięcia. Później nacinamy żyletką w kilku miejscach i pieczemy w stu dziewięćdziesięciu stopniach grzałka góra-dół przez około osiemnaście minut. Dokładny przepis znajdziecie również na esencja kulinarna kropka p l. Serdecznie zapraszam.